Okej, dzisiaj wyszedł kolejny film D C, ale taki, no nietypowy film D C, bo jest to film animowany, który no ja na wstępie muszę powiedzieć, że ja go nie brałem na poważnie i w ogóle, no nie wiem. Ogólnie od początku, kiedy obejrzałem zwiastun i ogólnie, no gadamy o filmie D C Liga Super Pets, jakbyście nie wiedzieli. No nie wiem, no jakoś tak, kurczę no, szkoda, że to tak wyszło, bo i animacja mi się nie podobała i ogólnie, no cały koncept, że zwierzaki to są super bohaterowie, dostają super moce. Ym, no dobrze, no dzisiaj dowiecie się, dlaczego ten film mi się nie podoba, tak ogólnie. Ym, jest on średni, ale e, dlaczego w ogóle? Jakie są mankamenty tego filmu? No ja na niego nie czekałem, nie wiem, czy wy czekaliście, ale no dobra. Dzisiaj recenzja, subskrybujcie kanał, aby nie przegapić nadchodzących materiałów yy, i recenzji. Za <laughs> Polecam zajrzeć na moje reakcje na zwiastuny z San Diego Comic Con dwa tysiące dwudziestego drugiego. A teraz co? Lecimy z D C League of Super Pets. Okej, tak od początku to jakby ten cały koncept mi się nie podoba, czyli to, że zwierzaki są, yy, są super bohaterami i w ogóle to, jak oni, one, <laughs> czy tam oni dostają te, te supermoce, to jest tak bez sensu, w sensie ja wiem, że to jest bajka dla dzieci i yy, ja wiem, że to jest bajka dla dzieci, ale uwierzcie mi, że <laughs> no nawet y, jedno dziecko, które było w kinie, bo ogólnie w kinie były no, rodzice z, z dziećmi, nie? Tak ogólnie, nie? Jest to film familijny yy, dla rodzin. <laughs> No i jakby nawet dziecko chciało wyjść z kina, nie? Rozumiecie to? Dziecko na film, filmie animowanym D C, gdzie są super bohaterowie, e, nie wiem, zwierzaki i tak dalej, chciało wyjść z kina. To jest naprawdę już troszeczkę, no, odbiera dużo ocen temu filmowi, bo naprawdę, ja też chciałem wyjść z kina po pierwszych pół godzina, pół godzinie, kiedy mieliśmy ten wstęp. Oczywiście będą takie lekkie spoilery, ale no, no spokojnie. E, można ją brać, tą recenzję, jako bezspoilerową. Jakby już wstęp sam, że ten jest pies Krypto i tak dalej, mamy powtórkę z rozrywki, e, z Supermanem, e, z no, no K L-em, no jakby, no wiecie, widzieliśmy to milion razy, tylko tutaj jest dodany jakiś pies i, i ja pierdzielę. I pies, który ma supermoce. Jakby, ja rozumiem, są naprawdę słodkie są te zwierzaczki w tym filmie. E, mogę, mogę to powiedzieć, ale cały koncept mi się nie podoba, że oni, że oni mają supermoce. I głównym przeciwnikiem tego filmu, moi drodzy, jest Lex Luthor, e, ale też można powiedzieć, że świnka morska.
Która na początku jest uważana za taką, no, niezdarę, można powiedzieć, w sensie, no, niezdarę, taką, wiecie, złowroga jest po prostu, no i jakby ma jedną minę w filmie, nie ma żadnych motywacji. Brakuje mi czegoś takiego jak w filmach Pixara, że mamy jakąś motywację, jakiś, nie wiem, przekaz, a tutaj ten przekaz tego filmu jest o tym, żeby ten pies Krypto pogodził się z tym, że, że Superman będzie mieć, czyli jego przyjaciel, będzie mieć żonę, inną przyjaciółkę niż jego. Jakby co to jest za, za przekaz, moi drodzy? Ja naprawdę nie wiem, ale no szkoda, no. <laughs> Jakby, jakby no. No i nas, nasz pies Krypto poznaje tutaj, no, innych zwierzaków, no mam na przykład taką świnię i tak dalej, no oni mają oczywiście moce jak bohaterowie. Jedyna właśnie fajna rzecz, że żółw, który jest wolny, to on miał moce jak Flash, nie? No to takie typowe już dla... Yy, taki, taki mem troszeczkę, nie? Wiesz, jest cała Liga Sprawiedliwości oczywiście, którzy... No jest to taka głupota, moi drodzy, jest to taka głupota, bo mamy tą bitwę pod koniec filmu. Ym, także, no i oni przegrywają tą bitwę, oni przegrywają i pod koniec, no w sumie w środku filmu mamy tą bitwę, gdzie, gdzie te świnki morskie, one, <laughs> one, nie wiem, dostają moce i nagle są złe pod, pod tym szyldem tej, tej głównej świnki morskiej, e, która chce się tylko przybudować temu Luthorowi. To takie, nie wiem, no jest to tak kliszowe, nie? W sensie naprawdę, ja byłem zażenowany, kiedy to oglądałem i niestety tłumaczenie, że jest to bajka dla dzieci, no to ja już wam wcześniej wspominałem, że to, to nie jest tłumaczenie, to nie jest tłumaczenie i e, niestety tak to wychodzi. Tak to niestety wychodzi i no nie no, szkoda. <laughs> Szkoda, że tak to wyszło, ale jeszcze o innej rzeczy. Oni przegrywają tą bitwę, a jakieś świnki morskie je pokonują. Bohaterowie, którzy są tacy, no wiecie, no Aquaman yy, i tak dalej. Oni przegrywają jakby taką totalną głupotą. Nie wiem, Flash, który jest ultra szybki. Jakby, nie wiem, Batman, Superman przegrywa z tą świnką morską. Jakby co tu się dzieje? I wygrywają to zwierzaki, które co dopiero dostają moce i nie umieją ich używać. To jest... To jest naprawdę takie... No ja już nie wiem, nie? <laughs> Jak to brać na poważnie, ale... No dobra. Plusy tego filmu. Plusy, bo o tym chciałem wspomnieć. Plusy to są takie, że mieliśmy tych bohaterów, mieliśmy troszeczkę, no komiksówka typowa, jakby był humor, troszeczkę nie trafiało tam żartów, ogólnie animacja mi się nie podobała, jakby jak mi się nie podoba już animacja i jej styl, to ta animacja jest serio taka średnia i jakby Warner nie, nie potrafi robić animacji i, i to widać już, już na wstępie Nie wiem, zostawcie to Disneyowi po prostu, <laughs> żeby robił te animacje. Wiadomo, że każdy już będzie robić animacje. Jakby to się nawet nieźle w box office sprzedaje. Ale zobaczymy, ile zarobi w ogóle ten D C Liga Super-Pets, bo nie wiem, prognozy są nawet obiecujące. Jest to film D C też, więc, więc halo. Drugi chyba po Batmanie w tym roku, tak w ogóle. Eee, także, no cóż, no to film D C, który tak totalnie do mnie nie trafił. Ale nie, nie no, nie, nie no, serio, myślałem, że, że będzie lepiej, jakby, nie wiem, historia będzie fajna, jakiś fajny przekaz, jakiś, nie wiem, tutaj, a mamy bitwę pod koniec filmu i niby ta świnka morska się zamienia w taką dużą świnkę morską i chce rozwalić świat i... No i co się dzieje? No i przegrywa. <laughs> Kto by się spodziewał? Wiadomo, jest to film dla dzieci, to też jest wymówka, że no wiadomo, dobro wygrywa. No ale fajne jest to, że te zwierzaki mają tak jakby do swoich odpowiedników superbohaterów i później sobie znajdują tych przyjaciół pod koniec filmu. To jest też mega fajne. E, żółw wiadomo do Flasha i ten pies taki do, do Batmana. E, także no ogólnie plus za to i... I no, czekaj, nie, nie wiadomo, czy w ogóle będzie druga część, bo nie wiem, na to się może zapowiada pod koniec filmu, ale... No nie wiem, no ale nie chcę drugiej części, nie, nie wiem, czy wam zrecenzuję. Jak będzie druga część, to może będzie recenzja, ale... No nie wiem. No dzisiaj wyszedłem z kina tak zanudzony, że naprawdę jak patrzyłem na słońce, to, <laughs> to kurczę... <laughs> Świeciło na mnie i <laughs> ja pierdzielę. Nie no, jakby jeżeli komuś się podobało, to spoko. Mi się kompletnie nie podobało, w sensie naprawdę ja szukam tutaj plusów filmu, szukam, ale no nie wiem, nie mogę tego znaleźć i no i niestety, dobra, napiszcie, czy wam się podobało. Ja daję temu filmowi, moi drodzy, ocenę cztery na dziesięć. cztery na dziesięć ujdzie. Taki no, no nie wiem, no komiksówka, zwierzęta, superbohaterowie, ale fabuła jest bez sensu, scenariusz, który jest totalnie wyciągnięty, wyssany z palca i no nie wiem, jest to bajka dla dzieci, jest to niby tak, taka wymówka, ale serio, nie. Nie, nawet bajka dla dzieci. W-, wiemy, co, co robi Pixar i jakby nie, do mnie to nie trafia, także dobra, to tyle. Widzimy się w następnych recenzjach na kanale. E, za tydzień już naprawdę sporo rzeczy, ale to już wam zapowiem. Macie tam zakładkę informacje, możecie sobie sprawdzić. Dobra, moi drodzy, to tyle. Widzimy się w następnych materiałach. Do usłyszenia i na razie.